Ale nie chcą troszkę dnia w więzieniu przed.
Stachu, kurczaki nagraj.
Kurczaczki, rybka, tam wiesz, wszystko.
Rybkę?
Drink zaraz, nie?
Patrz, rybkę, Stachu. Nakręć, nakręć ją, kurwa. Rybka.
No to się przepraszam.
To co, po kluseczce?
No, po kluseczce.
No to po kluseczce już było, nie? To może.
Po drugiej?
Po drugiej nie.
A kogo tu mamy?
YouTube?
Czyżby Pejo?
Stasiu, Stasiu, przepraszam, przepraszam. Ni chuja.
Dawaj, litwiński koncert zagraj.
Litewski, nie litwiński.
A, przepraszam, litewski.
Tomek.
Litwiński. Nie można powiedzieć litwiński?
Nie można, tego nie ma czegoś takiego w słowniku.
Tak?
Polsko-angielsko-czeskim.
A, to taki słownik. A w litwińskim może być.
To sypa.
Ja mówię o słowniku litwińskim, ale mówię o polskim.
To jeszcze jest.
Zdrowie, Stasiu.
Stasiu, nie otwieraj!
Stasiu.
Bo jeszcze jest. Siema, Stasiek!
Stanisławus. Stachu, jeszcze ludzie jedzą.
Tomek!
A, kurwa, nie
Pakistańsku Piotrek? Ale teraz mówię ci poważnie.
Teraz.
Pietia, Pietia.
Na dole?
Pietia.
Nie, jak po pakistańsku Pietia?
A, po pakistańsku.
Trza końcowa.
Mam sklep na dole i tam Pakistańcy pracują, nie? Patros.
Patros?
No. To jest poważnie imię.
Piotrek.
A jak jest powiedz matko
Pedro to też jest Piotrek.
Po pakistańsku?
No.
No nie wiem, nie pytałem, kurwa.
Koniobica.
A ty wiesz?
Pedro to też jest Piotrek.
Pedro?
Smokolas.
No, po portugalsku Piotrek.
A pedofil?
Ale po pakistańsku wiesz?
Po angielsku Peter, po rusku Pietia, po niemiecku jak?
Obeznany?
Peter.
Peter.
Peter, no.
Tam chuj ludzi, no. Ja wiem, słyszałem, kurwa tam był.
Dakuta.
Dziękuję, nie prowadzę.
To nie prowadzisz tego.
Nie wiem czego, ale coś mnie tu chciało obrazić.
Nie, ale bez kitu Patros, nie?
Pieter. Pedro Patros. Pietia, Peter.
Do kosza, tak?
Peter. Może zbieracie.
No chyba, że
Nie, weź Martę na jutro oddamy do tego.
Kiedyś zbierałam, teraz
Ci to teraz.
Do skupu oddamy jutro.
Ja to całe YouTube wykasuję.
Ty, no Max, wiesz, nie?
Piotrka, nie mój.
Nie, bo tu
Rafał,
Proszę? Nie, jeszcze ten, jeszcze drina jak można.
A ty się rozgrzewasz cały czas.
No, jeszcze.
To się stanie jak
Wlej mu takie więcej trochę.
Nie, ja też nie mogę za dużo pić, bo jutro będę prowadził samochód, kurwa, z rana, wiesz.
Nie piję
A,
To jest dopiero wieczorem.
Ja będę Stasia prowadził.
Z rana.
No, rano,
Ja cię Stasia do Witerspuna prowadzę, nie? No to też nie mogę pić sobie.
Jeszcze jeden samochód jedzie Marek oglądać.
Pojedzie wieczorem.
Do tego samego klienta?
Nie, do tego na pewno nie.
Tak, Pajo, a jak ty kurwa na przykład pakole witają, nie? Jak jest kurwa?
Nie mam pojęcia.
Salam alejkum?
Malejkum salam.
Salam, nie? A co to znaczy?
Nie mam pojęcia.
Bóg jest z tobą.
Okej, komukoli.
Jak?
Bóg jest z tobą.
Bóg jest z tobą. Malejkum salam. Salam alejkum.
No i zajebiście.
To salam alejkum czy malejkum salam?
Cigita.
Salam alejkum jest ktoś jak ktoś do ciebie mówi na przykład, nie? Salam alejkum, a to odpowiada do niego malejkum salam.
Światowiec, nie?
Jak odpowiadasz?
Co?
Malejkum salam.
Co?
Salam.
Salam alejkum, alejkum salam.
Alejkum. Nie alejkum.
Podchodzisz do gościa, na przykład mówisz do niego.
Mówiłam, zabierz mu telefon.
Salam alejkum, a ten mówi do niego alejkum salam.
Samu, daję ci nakręcę.
Co?
Daj się nakręcę.
Nie.
No tak.
Nie.
No czemu nie?
No nie.
Czy jest wszystko w porządku u ciebie?
Kurwa, on wszystkich powrzuca, a siebie kurwa nie będzie.
Nie, no weź, lepiej.
Dawaj, Stasiu.
Że
Teraz ty.